Uczyłeś nas, jak stać się małym, klęcząc w ukryciu i milczeniu. Dla Ciebie, Jezus, był światem cały, a każdy człowiek drogą do Niego.
O Panie nasz Boże, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, na przekór Twym przeciwnikom, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich. Chwałą i czcią go uwieńczyłeś. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Złożyłeś wszystko pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie, a nadto i polne stada, ptactwo podniebne oraz ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie nasz Panie, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi.
On, wszechmocny, wielki, nieogarniony, święty Bóg, stworzył świat piękny i pełen harmonii. Zechciał, by człowiek zaistniał, bym ja zaistniała, byś ty żył. W radości i podziwie wobec wspaniałego dawcy darów, którymi hojnie obsypuje każdego człowieka. Dał nam wszystko, byśmy byli szczęśliwi i chwalili Jego święte imię. Jesteśmy chciani i kochani. Również święty Zygmunt odkrył tę szaloną miłość Boga i mówił.
Pan Bóg jest sam w sobie najszczęśliwszy i nie potrzebuje nikogo i niczego do swojego szczęścia. Ale ponieważ jest niepojętą miłością, chciał uczynić stworzenia, aby je uszczęśliwić. Jest też wszechmocny, więc stworzył wszystko, co chciał.
Dziecko, słysząc głos matki czy ojca, odbiera i doświadcza ich miłości. Dar słuchu pozwala mu usłyszeć śpiew ptaków, szum wiatru, fal morskich, dźwięki muzyki. Nasze wewnętrzne ucho może też usłyszeć głos Pana Boga, odkrywać w swej duszy Jego obecność.
Tutaj w Sanoku, w tym miejscu, wszystko się zaczęło. Można powiedzieć, że życie Boże dane na Chrzcie Świętym kiełkowało i owocowało w duszy małego Zygmunta i wzrastało do pełni. Święty Zygmunt czuł się hojnie obdarowany przez dobrego Boga. Rozpoznał Jego obecność i usłyszał w swoim sercu Jego głos. Poczuł się bezgranicznie kochany i w naturalny sposób pojawiło się w nim pragnienie odpowiedzi na tę miłość. Odkrywając swe życiowe powołanie, chciał wypełnić wolę Boga w posłuszeństwie Jego słowu. Nie chciał zatrzymywać tego słowa i łaski tylko dla siebie, dlatego zachęcał.
Dziękuj Duchowi Świętemu, że cię łaskami świętymi uświęca. Chroń się grzechu, aby Duch Święty mieszkał przez całe życie w tobie. Przy każdej ważnej sprawie proś Go o radę i bądź Jego natchnieniom posłuszny.
Prośmy świętego Zygmunta o wstawiennictwo, by otworzył nasze serca na prawdziwe, głębokie szczęście, które jest w Bogu samym.
Święty Zygmuncie, przyjmujący miłość Boga i wszystkie Jego dary.
Wstawiaj się za nami.
Święty Zygmuncie, swoją nadzieję składający w Bogu, w Jego miłosierdziu i opatrzności.
Wstawiaj się za nami.
Święty Zygmuncie, całym sercem kochający Boga i służący Mu chętnie i z radością.
Wstawiaj się za nami.
Święty Zygmuncie, dostrzegający wielką godność każdego człowieka.
Wstawiaj się za nami.
Święty Zygmuncie, dzielący się z potrzebującymi wszystkim, co posiadałeś.
Wstawiaj
Się za nami. Święty Zygmuncie, ufny w skuteczność modlitwy. Staraj się za nami. Święty Zygmuncie, wiernie trwający sercem przy Bogu. Staraj się za nami. Święty Zygmuncie, dostrzegający Boga w każdym człowieku. Staraj się za nami. Święty Zygmuncie, dzielący się z potrzebującymi wszystkim, co posiadałeś. Staraj się za nami.
Być wszystkim dla wszystkich to moje pragnienie. Pan mi zaplanował serca zjednoczenie ze sobą w kapłaństwie. Po formacji drogach szedłem ciągle pod wiatr, w górę, bliżej Boga. Choć o krok od święceń stanął krzyż gruźlicy, serce nie złorzeczy i na Boga nie krzyczy. Nie pyta przez falę krwotoku dlaczego, lecz czeka na spełnienie planu Bożego. Nie na darmo przecież czułem powołanie, byś ten dar z rozmysłem odebrał mi, Panie. W ogrójcu choroby wzrok do nieba wznoszę, o spełnienie woli Twej wobec mnie proszę.
Uczysz nas kochać, święty Zygmuncie, uczysz iść drogą do nieba bram. Nie każesz iść tam, gdzie nie przeszedłeś najpierw ty sam. Uczysz nas kochać, święty Zygmuncie, uczysz iść drogą do nieba bram. Nie każesz iść tam, gdzie nie przeszedłeś najpierw ty sam.